Witam wszystkich poszukiwaczy poroży. Ciąg dalszy poszukiwania w krzakach czternastaka. Na razie bez sukcesu. Ale weszłem w takie modniki, znowuż takie krzaki. Zobaczcie sami. Ciężki teren, cholera, kurde, jeszcze wyciągali teraz drzewo. No i no wiadomo, jak już wziąłem aparat do ręki, no znakiem tego, co tutaj znalazłem i tak mi coś tknęło jeszcze, kurde, mówię, idę tu na skróty tędy i obejdę, zobaczę, no i jednego trafiłem i pokażę, jak leży. Taki mały dwunastaczek. No cholera, ale jest. Świeżutki. O. Warto po tych krzakach chodzić, mówię. Drugi świeży tutaj w tym modniku. Także pewno drugiego nie znajdę, takiego dwunastaka, ale kurde, no dobrze by było, żeby daleko z nim nie poszedł. Coś znajdę drugiego, będę się odzywał, kamerował. Pozdrawiam.